Witam wszystkich. E, chciałam Wam pokazać paczuchę, którą dostałam. E, mam przykryte, ponieważ jest tam adres, a nie chciałam, żebyście widzieli. Nie otwierałam, nie patrzyłam, co jest w środku. A jest to paczka dotycząca piątej wymianki ScrapTubowej. <laughs> Więc zobaczymy, co tam jest. Tam jest na pewno album i wiem, jakieś tam malutkie przydasie dostałam.
Pupowej. Mama, mama, pupowej.
Więc zaraz oglądamy <laughs> scrapowej. E, e, otwieramy i patrzymy, co jest w środku.
Sisiowej.
Oj, przepraszam. Dobra, tu mam otwarte i zaglądamy, jak wszystko wygląda. E, jest to paczucha od Agnieszki. Widzicie? Przydaśki sobie zobaczymy za chwilę. Patrzymy najważniejsze, co, co dotyczy naszej wymianki. Jest to nasz album. Jest fioletowy, jest przepiękny.
Czy już to widziałem?
No, piękny.
E, e, e.
A teraz nagrywamy filmik, żeby pokazać, jak jest on świetny. Otwieramy, zobaczymy. Piękne kwiatuchy. Motylek.
Dobra, zobaczę, że światło to jest.
Widzicie? Patrzymy, co jest w środku. Jest super.
Co?
Otwieramy. I to są karty na zdjęcia, chłopaki.
Dobra, idę sobie.
Kwiatuchy, patrzcie. Na trzy otwierana.
E!
<laughs> Mój syn. Piękne kwiaty.
Mama.
Piękna kompozycja kwiatowa.
E?
Super. Fantastycznie. Oj, właśnie chyba moje dziecko się przewaliło. O, zero. I następna karta na zdjęcia z perełkami. Widzicie? Fajny jest ten wykrojnik. Czaiłam się kiedyś na ten wykrojnik, ale mówiłam... Ale fajny. Super. Super. I piękna ostatnia karta też na raz, dwa, trzy, cztery, pięć zdjęć. Fantastyczna. Fantastyczne. Wszystko w różowej, w różowych kolorkach. Fajnie. Podoba mi się. Super. Przepiękne. Przepiękne. Super raśnie. Widzicie? Przepiękne. Przepiękny ten papier. Super, widzicie? E, piąta wymianka. Super raśna. Aga, dzięki. Zobaczymy, co za przydaśki dostaliśmy.
Już patrzymy, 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 patrzymy. O Jezu, ja tu ciągle szturcham tym aparatem. Super. Uwielbiam te trzy D, są fantastyczne. Teraz pokupywałam w Empiku, widzicie? Pokupywałam w Empiku siedemdziesiąt procent wszystkich. Normalnie takie grosze zapłaciłam za to wszystko. Te papiery to normalnie dwa złote z... Zaraz wam powiem, z, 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 z dwunastu złotych na dwa złote. Wszystko siedemdziesiąt procent. Świetne są. I stempelki, stemple, ze stemple, wyobraźcie sobie, z siedemnastu złotych zapłaciłam trzy złote za stemple. Fajne są. Fajne papiery w ogóle były też, widzicie? Takie rustykalne w stylu. Bardzo fajne, podobają mi się.
A, ej, ty.
Fajne w ogóle, naprawdę fajne i dosyć sztywne. Dobra, zbaczamy z tematu, patrzymy co na przydaśki. Fajne są właśnie i to są właśnie te takie trzy D. I tutaj widzę, że Aga też dała takie trzy D. Widzicie? Nie wiem, czy tak robiła sama, kleiła, czy już kupiła gotowe. A jeżeli robiłaś sama, to muszę do ciebie napisać, skąd wzięłaś je. Bo są świetne. No, ekstra, widzicie? Fajne. Podobają mi się bardzo. Super raśne rameczki. Super, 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 super.
Mama.
Fantastyczne rameczki. Because you love me, super. Zobaczmy dalej. Dobra. Co synek? Mój synek mi tu taśmę podrzucił. Widzieliście? Moje, moje trzy D to były takie. Oczywiście nie wytrzymałam, musiałam wszystko porobić i już robiłam czekoladniki z tego, więc... Yy, patrzymy dalej. Patrzymy dalej. Mój synek tu patrzy, bo pewnie by chciał tu coś dorwać, nie? Olusiek? Wstążeczka. Wstążeczki zawsze się przydadzą. Super. To jest świetne. Nie wiem, czy sama wycinałaś, czy kupiłaś gotowe?
Daj mi wszystko.
Fajne. Super. Liczby zawsze się przydadzą. Zawsze się przydadzą cyferki. Yy.
Daj to wszystko.
Co daj to wszystko? To jest mamy. Super. Lubię takie koroneczki, nie koroneczki. Fajne. Olusiek! Dzieci.
Zaraz zabrać już, zobacz.
Fajne. Fantastyczne. Fajne, naprawdę. Przyda się do wszystkiego, przyda się, przyda się, przyda się. Olusiek!
No dobra, zabrać ci też, zobacz. Zobacz.
No. I naklejki.
Idziemy.
Patrzcie, jakie sweetaśne.
A.
Mama.
Olusiek, patrz jakie sweetasie naklejki.
Mama.
I stempelek. Fajne. Fajne, fajne, fajne. Lubię. Ładne, ładne.
Mama.
Naklejki. Super.
Mama.
Co? Mhm. Dobrze, miśku. Fantastyczne. Super, to wszystko się przyda. Wykorzystam. To takich dziecięcych bardziej albumików, albo boksików. Fajne. Stempelek, super. Takie właśnie te... Lubię takie rzeczy. Lubię, lubię, lubię. Muszę się do Ciebie zgłosić o to, czy Ty to sama robiłaś, czy już kupiłaś gotowe. Jeżeli robiłaś sama, to muszę się do Ciebie odezwać w sprawie ten. Super raśne, fajne, super. Zaraz wszystko sobie pochowam, poukładam. Cyferki się przydadzą. E, wszystko sobie pochowam, poukładam i bardzo dzięki. Albumik świetny. Cichutko, albumik świetny, przydaśki świetne, wszystko się przyda. Wrzucimy do jakieś zdjęcia, jeszcze nie wiem jakie. Coś wymyślimy. Super. Wielkie dzięki, wielkie, wielkie, wielkie dzięki. I do zobaczyska ludziska. E, chciałam nakręcić oczywiście filmik ostatnio, ale się nie wyrobiłam. Ale to nic, zakręcę na pewno jeszcze jakieś tam filmiki. Kurczę, no, no brakuje mi czasu, wiecie. Dom, praca, dzieci i to moje hobby scrapbookowe, że tak powiem. No brakuje tych godzin w ciągu jednej doby, więc przydałoby się na przykład zamiast dwudziestu czterech godzin, żeby doba miała, nie wiem, z trzydzieści sześć, nie? By to wszystko jakoś inaczej człowiek by ogarnął. Dobra, mniejsza o to. Yy, wszystko jest świetne, wielkie dzięki. Piąta wymianka scraptubowa. Boże, wyglądać się dzisiaj nie mogę, nie wiem, co mi się tu język dzisiaj plącze. Yy, uważam za zrealizowaną. Aga, wielkie dzięki. Wyślę Ci jeszcze coś, bo normalnie aż mi głupio. Wiesz dlaczego, więc yy, do zobaczyska ludziska i trzymajcie się na razie. Pa, pa!